Wykonawca rozpoczął roboty 29 maja. Dzisiaj kończymy, czyli okres na taką inwestycję bardzo krótki. Koszty to niecałe 2 miliony złotych. Zakres, pełna infrastruktura, czyli na tym odcinku, na którym do tej pory nie było nic, wybudowaliśmy kanalizację deszczową, wszystkie sieci, oczywiście oświetlenie, chodniki, ścieżka rowerowa i nawierzchnia asfaltowa.
To jest odcinek drogi, która powstała, której wcześniej w ogóle tutaj nie było. Jest to odcinek drogi, który ma ogromne znaczenie, gdyż on się wpisuje w zachodnie połączenie miasta Wejherowa. Jest ono bardzo ważne, szczególnie na powstającą trasę kaszubską, która zmieni przemieszczanie się, szczególnie w okresie letnim, turystów przez Wejherowo. Więc musimy, biorąc pod uwagę te nowe wymagania, przystosować też drogi, układ komunikacyjny Wejherowa i właśnie ta droga, którą dzisiaj odbieramy, jest częścią takiego układu.
Bardzo się cieszę, że właśnie w tym okręgu bardzo dużo się dzieje, rzeczy z infrastruktury naszego miasta, bardzo dobrych. Stoję na czele wnioskujących, wnioskodawców grupy radnej, bardzo dużej grupy radnej, która ma pomysł na nadanie imienia właśnie dla tego ronda, imieniem Żołnierzy Wyklętych.
Kończy się ta ulica z tej strony rondem, który łączy ulice boczne, czyli Derdowskiego i Krasińskiego, i wylatujemy w ulicę Nadrzeczną, gdzie mamy również wyremontowane po jednej stronie chodniki, po drugiej tylko część chodników, ale resztą również się zajmiemy w niedalekim czasie.